Trzy rzeczy, które robią tylko słabi faceci w związku i tracą wszystko. Jedyneczka. Prosisz o uwagę zamiast budzić szacunek. Czemu nie odpisujesz? Czemu jesteś taka zimna? Czy ja coś zrobiłem? Brzmi znajomo dla ciebie. <laughs> To nie jest miłość, to jest zależność. A kobieta nie pożąda mężczyzny, który się od niej uzależnił. Dwójeczka. Zgadzasz się na wszystko, byle jej nie stracić. W głowie masz: lepiej się ugnę, no nie będę jej wkurzał, bo jeszcze będzie obraza majestatu. A w jej oczach to wygląda tak. <laughs> Ha, ha, ha. On nie ma kręgosłupa, mogę nim sterować. Trójeczka. Czekasz, aż ona się zdecyduje na związek, na wspólne plany, na seks. A ty? Wiecznie w gotowości, bez inicjatywy. Tak jakbyś zgubił po prostu jakąś taką busolę, która ciebie prowadzi. I wiesz co? Ona wtedy czuje z tobą nudę. Ogromną nudę. Nuda, przewidywalność równa się nie chcę takiego mężczyzny. Ale wraz z moim nowym e-bookiem pod tytułem Męska Moc możesz przywrócić sobie męską energię i stać się liderem dla siebie i w waszej relacji. Napisz w komentarzu Męska Moc, a dostaniesz link do tego e-booka.